Cześć, z tej strony Łukasz Cichocki, a temat dzisiejszego wideo to czy wiara w siebie wystarczy, by osiągnąć sukces? Skąd w ogóle pomysł na takie wideo? Otóż nowa sytuacja, bardzo świeża, dosłownie z dziś. Na naszym czacie Akademii Afiliacyjnej, zaraz Wam pokażę screena, chłopak zadał pytanie, kursant, który dopiero co do nas dołączył, czy ma tu ktoś w ogóle zarobki minimum dziesięć tysięcy, czy tylko lider? No i to mi właśnie zaleciało taką mocną, takim mocnym brakiem wiary w siebie, ale no właśnie, co za tym pytaniem poszło? Jakie odpowiedzi były innych osób, które na tym czacie Akademii są? Zobaczcie, Kacper zaraz napisał, że ten miesiąc minimum dziewiętnaście tysięcy. Wiem, że to już jest nieaktualne, bo już jest ponad dwadzieścia u Kacpra. Dziewczyny zaczęły pisać, zobaczcie, że dyszka, piętnaście wręcz, później zaczęły wrzucać screen, zobaczyć trzydzieści tysięcy zarobione. Tutaj Klaudia pisze, oj tak, można tu mega zarabiać, nawet w miesiąc zarobić tyle, co na etacie przez cały rok. Więc tak to wygląda. Natomiast słuchajcie, wracając do tematu wideo, to czy sama wiara w siebie wystarczy? Ja wiem, że rozwój osobisty, szeroko pojęty, w ten sposób często nas katuje takimi treściami w stylu uwierz w siebie, a wszystko będzie możliwe. Ja pragnę w tym wideo podważyć właśnie to, że tak naprawdę sama wiara w siebie nie wystarczy. Przykład. No jeżeli miałbym faceta, który mocno wierzy w to, że potrafi pilotować samolot, ale w życiu tym samolotem nie latał, to ja bym się osobiście zastanowił, czy do tego samolotu wsiąść. Prawdopodobnie bym nie wsiadł. Inny przykład. Osoba, która mocno wierzy w to, że potrafi rozmawiać po chińsku, ale w życiu po chińsku nie rozmawiała, to przy pierwszym lepszym spotkaniu z prawdziwym Chińczykiem prawdopodobnie ktoś z tej dwójki by się zdziwił. Jeszcze inny przykład to przecież nasi politycy, którzy mocno wierzą w to, że zmienią Polskę na lepsze. No a jaki jest tego efekt, no to każdy z nas może sam ocenić. Więc sukces to jak najbardziej silna wiara w siebie, ale jeszcze umiejętności, czyli ta wiara w siebie musi być poparta umiejętnościami. Te skillsy muszą iść za wiarą w siebie. Tylko wtedy mamy zagwarantowany sukces. Taki przykład z naszego tutaj podwórka, z afiliacyjnego podwórka, z zarabiania generalnie w internecie, to pewnie to widzicie na co dzień. Są ludzie, którzy często narzekają, że w internecie nie da się zarabiać. Oni, te osoby nie mają ani umiejętności, ani prawdopodobnie narzędzi odpowiednich, ale nie mają tej wiary w siebie. No i tutaj jakby są skazane na porażkę.
Są inne osoby, takie nowe osoby, które dopiero dołączyły do, do tutaj kursu, do Akademii Afiliacyjnej, do mnie, do projektu. Są to osoby, które właśnie no, nie mają tej wiary w siebie, ale mają odpowiednie narzędzia, które mogą sobie łatwo wdrożyć, mają wiedzę, którą mogą zastosować zaraz i pomimo tej tak naprawdę słabej wiary w siebie, właściwie braku wiary w siebie, to te umiejętności troszkę pomogą. Te dwa, trzy, cztery tysiące jesteśmy w stanie zarobić. Ale mamy takie osoby, jak właśnie tutaj wspomniany Kacper, Kacper, Agnieszka, Klaudia, czy też Andrzej, no cała masa mocnych liderów internetowych, którzy po pierwsze mają mega wiarę w siebie, w to, co robią, wierzą w system, wierzą, że to, co robią, ma sens i mają odpowiednie narzędzia w postaci Akademii Afiliacyjnej, mentoringu, stron, skryptów i te osoby robią naprawdę kosmiczne wyniki, tak jak Wam pokazałem na początku tego filmu. Więc właśnie tak to wygląda. I ja bym chciał teraz, żeby, żebyś Ty, jeśli już oglądasz to wideo, wyniósł coś z tego filmu dla siebie wartościowego, po to, żebyś mógł faktycznie odnosić mega sukcesy. Tak? Więc pierwsza rzecz, pierwszy taki punkt, który powinieneś sobie wykonać, to jest określenie celu, który chcesz osiągnąć. Na przykład, jeśli oglądasz to wideo, to podejrzewam, że interesujesz się zarabianiem w internecie, prawdopodobnie interesujesz się afiliacją, być może już w tej afiliacji stawiasz pierwsze kroki. Więc prawdopodobnie twoim celem może być na przykład, jeśli zaczynasz, zacząć zarabiać dziesięć tysięcy złotych miesięcznie na afiliacji już na rękę, netto, nie? Wypisujesz sobie ten cel, ok? Teraz zapytaj sam siebie, zadaj sobie takie pytanie, czy wierzę w to, że uda mi się osiągnąć ten cel? Tak? Wiara w siebie, silna wiara w to, że ci się uda. Odpowiesz sobie tak lub nie, to jest zero-jedynkowe. No jeden wierzy w to, jeden nie wierzy. Na pocieszenie powiem tobie, że zawsze marzyło mi się zarabiać dziesięć tysięcy złotych, kiedy pracowałem na etacie jeszcze, ale zarabiając tylko tysiąc wtedy jeszcze, najniższa krajowa taka była, to ta dyszka wydawała mi się nierealna, więc ja chciałem zarabiać tyle, ale nie do końca wierzyłem. Nie do końca wierzyłem. Dopiero kiedy uwierzyłem tak naprawdę, miałem silną wiarę w to, że mi się uda, no to ta dyszka się pojawiła bardzo szybko. Więc zadaj sobie pytanie, czy wierzysz w to, że ci się uda. Teraz, jeśli odpowiedź brzmi tak, no to doskonale. Masz wiarę w siebie, jeśli brakuje ci narzędzi, zapraszam cię do mojej Akademii Afiliacyjnej, gdzie dostaniesz wszystko, czego potrzebujesz. Taka mała reklama. A jeżeli odpowiedź brzmi nie, no to przejdź do kolejnego punktu, czyli uwaga, zadaj sobie jeszcze jedno pytanie, dlaczego uważam, że nie uda mi się osiągnąć tego celu? No i wypisz odpowiedzi na kartce. Jest to mega, mega ważne, tak? Teraz lecimy dalej. Pod każdym z tych przekonań, które właśnie sobie zapisałeś na kartce, wypisz również rozwiązanie. To jest bardzo ważne, żeby mieć od, od razu rozwiązanie, no bo nie ma czegoś takiego jak Problem, nie? Problem. Co to znaczy problem? Nie? Nie. No są jakieś po prostu questy do rozwiązania. Jest jakieś zadanie, sprawdzamy jakieś rozwiązanie i po prostu stosujemy. Pach, nagle się okazuje, że problemu nie ma. No i przykład. Nie wiem, skąd brać ludzi, komu polecać. Tak? W afiliacji zarabiamy na polecaniu produktów przez internet. Nie wiem, skąd brać ludzi, nie wiem, komu polecać. No i rozwiązaniem jest, no właśnie, chociażby dołączenie do Akademii Afiliacyjnej, by poznać najlepsze źródła ruchu. Inny przykład. Jak zarabiać, nie mając szefa nad głową i to zarabiać bardzo dobrze. Tak? I od razu rozwiązanie. Subskrybuję kanał Łukasza Cichockiego na YouTubie, gdzie mam darmową wiedzę za darmo właśnie z tego zakresu. To jest po prostu przykład. Kolejna sprawa. Biorąc pod uwagę te wszystkie zapisane kwestie, tak? Zadaj sobie takie pytanie, czy jeśli już wdrożę to, co wypisałem sobie, te wszystkie rozwiązania, tak, to czy mi się uda ten cel osiągnąć, tak? I teraz znowu, jeśli odpowiedź brzmi tak, no to po prostu dołączaj do Akademii yy, i działamy, i zarabiamy. Jeśli odpowiedź brzmi nie, no to cofasz się w tych punktach i znowu szukasz kolejnego rozwiązania. Bardzo proste, bardzo zero-jedynkowe, ale bardzo, uwaga, w tym pomaga kartka papieru, zeszyt. Weź sobie zeszyt, kartkę, długopis i sobie to wypisz. To jest już w twojej głowie prawdopodobnie, nawet pewnie teraz, kiedy oglądasz to wideo, jeśli już masz coś w głowie, to nawet teraz zatrzymaj to wideo po to, żeby to zapisać, bo kiedy obejrzysz to wideo do końca, to potem zaczniesz może kolejne oglądać, potem gdzieś tam dalej, a później już wpadniesz w te takie czeluści internetu i po prostu zapomnisz, po co ty tutaj wszedłeś. Jeśli tutaj jesteś, to jesteś tutaj po to, żeby coś zmienić w swoim życiu na lepsze. Więc najlepiej zrób stop i działaj, i działaj. I tak, chciałbym zakończyć to wideo takim cytatem swoją drogą z rozwoju osobistego. Cytat Tony'ego Robbinsa. Możesz mieć wszystko, czego zapragniesz, jeśli pozbędziesz się przekonania, że nie możesz tego mieć. Trzymam za ciebie kciuki w tym, w tej wierze w siebie, w tym działaniu, żebyś miał jak najlepsze wyniki. A jeśli to wideo było dla ciebie wartościowe, to koniecznie zasubskrybuj ten kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. Udostępnij to wideo swoim znajomym, być może ktoś z nich podziękuje ci za to, że dzielisz się tak wartościowymi materiałami. W tym wideo to już wszystko. Oczywiście pamiętaj o łapce w górze, w górę i o komentarzu. I ja się już z tobą żegnam. Pamiętaj, działaj, to jest bardzo ważne, żeby to, czego się właśnie dowiedziałeś, przekuć na praktykę, po to, żeby ten sukces faktycznie odnieść. Wielkie dzięki i do usłyszenia w kolejnym nagraniu.